Tu taką krótką informację odnośnie sprawy, która się zakończyła. Znaczy była to sprawa wieloletnia, zakończyła się w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Mianowicie dotyczyła takiej kwestii, że właściciele nieruchomości letniskowych, którzy posiadają budynki mieszkalne na tych nieruchomościach, żeby uniknąć podatku, bo wiemy, że podatek od nieruchomości letniskowych jest wyższy, występowali do starostwa i tam uzyskiwali taką, znaczy nie decyzją, tylko w postaci takiej czynności materialno-technicznej zmianę przeznaczenia tej nieruchomości, w związku z tym, że ten budynek spełniał warunki budynku mieszkalnego. I po prostu mieliśmy takie precedensy i, że tak powiem, zaczęło to przybierać większy rozmiar i właściwie bez zgody, no bez zmiany planu zagospodarowania przestrzennego w ten sposób zaczęła być zmiana po prostu nieruchomości z nieruchomości letniskowych na nieruchomości mieszkalne. Oczywiście to się wiązało z korzyścią dla tych osób. I znaczy musieliśmy tutaj, bo wiedzieliśmy, że Wojewódzki Sąd Administracyjny, jakie są poglądy w tym zakresie i musieliśmy skorzystać tu z pomocy prokuratora, także skargę na decyzję Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego były dwie składane, to znaczy gmina składała i składał prokurator. I w związku z tym oczywiście sąd tutaj w pierwszej instancji, czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny, no nie przyznał nam racji. Została złożona skarga kasacyjna. Skarga kasacyjna, Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że rzeczywiście mamy rację, że tak nie można tego robić, że bez decyzji administracyjnej, a przy decyzji administracyjnej trzeba, że tak powiem, na podstawie prawa budowlanego wydać decyzję, trzeba się zwrócić do wójta, czy to jest zgodne z planem zagospodarowania, jeżeli się przeznacza zmianę po prostu korzystania tego budynku i tej nieruchomości. I sprawa wróciła do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Wojewódzki Sąd oczywiście był związany wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego, wydał korzystny dla nas wyrok. Mimo to został ten wyrok zaskarżony. Jeszcze raz sprawa wróciła do Naczelnego Sądu Administracyjnego i właśnie byłem w piątek i Naczelny Sąd Administracyjny oczywiście korzystnie dla nas tu rozstrzygnął, więc tą kwestię mamy, no myślę, że załatwioną na jakiś czas na pewno.